Ej, ja tego nie nagrałam.
Czego?
Tamtego.
Niczego?
Niczego.
Przecież mówiłem ci, naciśnij czerwony guzik.
No wciskam 2 razy.
Ale po co dwa razy? Samochód przestał równo pracować i bardzo szarpał. I co jeszcze?
No już mieliśmy wracać do domu.
No, był taki pomysł.
Ja już nawet szukałam ofert last minute, ale jak popatrzyłam na te hotele, to mi się kurde odechciało wszystkiego.
Ale że takie kiepskie, czy...
Nie, bo chyba wolałabym, żebyś mnie zawiózł na łąkę w Bieszczadach. I bym tam siedziała 2 tygodnie.
Dlaczego? No ja okazuje się, że nie końca wczoraj zapracować. Wczorajsza naprawa nie poszła do końca. Okazało się, że umycie wiązki nie wystarczyło. No i co? No i dzisiaj rano samochód znów nie chodził, ale pojechaliśmy do ziomka od Land Roverów i ogarnęliśmy to. Okazało się, że trzeba wymienić jedną wiązkę. Tak było?
Tak. Jedziemy teraz.
Jedziemy. I jedziemy dalej, tak.
Jedziemy do Albanii. Chyba.
Jedziemy. Jeszcze nie wiemy, gdzie jedziemy, ponieważ mamy obsługę, tak? No to w sumie tyle. To tak a propos wczorajszej awarii. Ania, przyznaj się, nie nakręciłaś filmu z naprawy.
Tak, to jest mój błąd, przepraszam. Czuję się winna.
Więc
Teraz będę nagrywać wszystko, co tylko się da.
dobrze, więc będzie tylko zdjęcie z tej naprawy.
Tak, jest.
Wczoraj wieczorem wjechaliśmy do Bośni, znaleźliśmy nocleg nad niewielkim jeziorkiem. Było tutaj dużo wędkarzy, ale już nie kręciliśmy nic wieczorem. Dzisiaj rano, jak wstaliśmy, mamy widok taki na jezioro. Mgła przyszła, taka, że nic nie widać. Nawet słońce ledwo przebija. Zaraz robimy śniadanie i jedziemy dalej w stronę Czarnogóry i Albanii. Właśnie przejechaliśmy granicę między Bośnią i Hercegowiną. W sensie nie między Bośnią i Hercegowiną, tylko między Bośnią i Hercegowiną a Czarną Górą.
Jeszcze nie przyjechaliśmy.
Znaczy w sumie wyjechaliśmy z Bośni, jesteśmy na ziemi niczyjej. I teraz mamy kawałek, ten bardzo fajna granica, czyli generalnie jedna buda postawiona z kawałkiem
Tak, pan policjant otwierał ręką szlaban.
A, no z takim ręcznym szlabanem. W sumie najnowsze na tej granicy To były kamery. Tak myślę. Stan drogi między granicami. Ciekawe, kto za tą drogę odpowiada. Słonko, właśnie wjechaliśmy do Czarnogóry, tylko że nie było żadnej granicy. Ani posterunku. Generalnie jesteśmy nielegalnie w Czarnej Górze. Podoba nam się.
To była najfajniejsza granica, na jakiej byłam. Naprawdę, kurde. Czad.
Ogólnie o Czarnogórze.
No jest piękna.
Ładna, nie?
No.
Mi się wydaje, że ładniejsza niż Bośnia, aczkolwiek no...
Jest taka zróżnicowana bardzo.
Tylko w Bośni no też dużo nie przejechaliśmy, żeby tak wszystko powiedzieć.
Tak, bo baliśmy się min.
Baliśmy się min, no.
Ja myślę, że tu wyjdzie niedźwiedź.
Tak?
No. Albo wilki.
No jest to fajna miejscówka. Jeżeli chodzi o zwierzęta, może coś być. Jak będzie, to wam nie nagramy i nie pokażemy. Tak, piwko pijemy sobie o tak. Piweczko. Lokalne. O, zołza mi wpadła. Patrz, kuźwa, takie małe muszki. Wpadła mi jakaś gnojówa jedna. Ale w sumie wszystkiego nie wypiję, więc... Kiełbaska się robi. Generalnie drewna mamy wkoło dużo, bo ktoś przyjechał i tutaj narąbał. Wiedzieli, że przyjedziemy i nam naszykowali. Ogólnie. Tam się woda grzeje, a jakby się ktoś pytał, ta maska zawsze jest otwarta co wieczór, bo tam się woda grzeje. Na prysznic. Raz nakręciłem, jak Ania bierze prysznic, ale film został ocenzurowany przez tą panią.
I został skasowany.
Został skasowany. No ta cenzura polegała na skasowaniu, no.
Bo tam cały czas coś się rusza.
To kiełbaska już prawie doszła. No to by było tyle. Można zgasić, żeby nie klekotał.
Połoninka, a tam jeszcze...
Czyli tam mamy jak Bieszczady, a tam mamy jak Tatry. Tam Bieszczady, a tam Tatry.
A tu na wprost?
No?
A tu?
Jura Krakowsko-Częstochowska.
No.
Blisko granicy albańskiej, ale nadal jesteśmy w Czarnogórze. No generalnie widoczek jest zarąbisty. W ogóle te kolory. Tu jest droga, a teraz słuchajcie, najlepsze. Tam pod tą górą jest wioska. My tu już jedziemy, no od cywilizacji to dobre 2-3 godziny można by liczyć.
No.
Po drodze takiej, której się jedzie 10 na godzinę albo 15. Nie wiem, jaki oni mają zjazd z drugiej strony, ale zobaczymy tak.
Zobaczymy.
Ale jeżeli jest to samo co tutaj, to są odcięci od świata. Nie wiem, czy coś będzie słychać, bo nie wziąłem mikrofonu i trochę wieje. Parę domków, ale wszystko ładnie, zadbanie. Tam zaraz pokażemy, będą widać kwiatki. Będzie widać.
No to tak jakby tu ktoś normalnie był.
Mieszkał. No właśnie. Jak ktoś myśli, że mieszka na końcu świata, to chyba jeszcze nie przyjechał tutaj.
Chyba pasterze mieszkają. Tu są nawet świeże kupy.
Też mi się wydaje.
Kiedy już mogli pójść.
Mogli w góry już pójść.
No, z owcami.
Jak tam ci się, Aniu, podoba jazda po górach Czarnogóry?
Fantastycznie, drogi są przejezdne, lekkie, łatwe. Super jest. I piękny klimat, piękne widoki. I teraz czas na kawę. Przepraszam, bo takim sposobem daleko my nie dojedziemy.
W ogóle to
O 10 mieliśmy już być w Albanii, jest 10, my przejechaliśmy 20 km.
chciałbym <laughs> powiedzieć, że my w Albanii to już do Albanii jedziemy piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, piąty dzień jedziemy do Albanii.
Omijać nas.
<laughs> Widziałeś psa między nimi?
Poczekaj.
No, ale widzisz psa między owcami?
Aha.
<laughs>
Nie jedź, nie jedź, wstań. Bo on już się ten.
Ale ten jest słodki. No tam to nas nie widzą.
Ale dupsko swędzi, nie? Trzeba było umyć dupę, to by nie swędziała. Dupę się myje, a nie wyciera. Zrobiliśmy większość drogi do miejscowości THET, niby takiej popularnej. Fakt, że robimy chyba stronę taką łatwiejszą, to cały czas mamy asfalt na razie. Jeżeli chodzi o dojazd na THET, to nie ma przejazdu, jest zastawione rusztowaniem i niestety mamy problem. Ja pitole i całość w dół. Jestem rozczarowany.
Ja też.
Jakimś tunelem jedziemy. Jakby coś jechało z przeciwka, to nie wiem, jakbyśmy się minęli.
Nie no, tam chyba.
No i co? Wjeżdżamy. Gdzie?
Jak się ma?
No, dobrze.
How are you?
Good.
For the ferry?
Ferry?
Tomorrow?
No, today.
Today no.
No.
Tomorrow 9 o'clock.
9 o'clock only.
Yes.
And how much?
It's with meter. How long and how large?
I don't know.
You can, if you want to get the ticket for tomorrow, you should to come inside.
Aha.
Właśnie Rafcio poszedł wymienić się na dwa piwa. Dostaliśmy od pana rakiję do spróbowania. I dał nam dwa piwa z Kosowa, więc my się z nim wymienimy na dwa piwa z Polski, czyli nasze księciunia oddamy. Ale bardzo miły pan. Zaprzyjaźniliśmy się, prawda? Ale tylko ze względu na marchewki, Prawda? Jesteś moim kolegą?
Chyba cię nie opuszcza.
Jak piesek będzie ze mną chodził, zobacz.
Jedziemy już. Jedziemy, chłopczyk. No nic, będę musiał ruszyć z otwartymi drzwiami, no. Nie chcę głowy wyjąć. Masz, nakręć to. Nie wiem, czy jeszcze pobiegnie. Dojechaliśmy w górach na 1600 metrów? 1500? Zaraz sprawdzę, jak będę przy samochodzie. Nad takie jezioro. Bardzo ładny widok. Jechaliśmy ponad godzinę kamienistą drogą. W sumie na jedynce i dwójce na reduktorze, czyli bardzo wolno. Generalnie w tempie pieszego. Droga wygląda tak. O, teraz tutaj wrzucę. Taką drogą jechaliśmy. Takie były warunki. Co dziś na obiad?
Spaghetti, znaczy nie. Tortilla.
Tortilla.
Z sosem.
Ale pachnie. Ja, ale pachnie. Dobra. Słuchajcie, kończę, bo trzeba jeść. Trochę bym rzekł, że wygląda jak paprykarz. A to nie Sylwester.
Było papryka.
Siedzimy sobie i planujemy dalszą drogę, żeby wiedzieć, gdzie jechać. I nagle patrzymy na to jeziorko, które przed chwilą było widać. I teraz wygląda ono tak. Mniej więcej. No weź, bo pomyślą, że jest zimno i się rozchorowałaś. Trochę zastał nas deszcz w górach. Jesteśmy ciągle na 1600 metrów. 1623. Musimy poczytać troszkę o tym parku, bo chyba jakiś tu duży pożar był. Wszędzie są spalone drzewa i odrastają tylko młode.
Krajobraz wygląda jak, nie wiem, po bitwie.
No nie.
Troszkę.
I zero cywilizacji.
I zero cywilizacji, no zero, zero.
Tutaj faktycznie nie ma żadnej wioski.
Nie ma wioski, nie ma kabli z prądem, nie ma niczego. Nie ma zasięgu? Nie ma zasięgu. Chociaż tam przez chwilę był, ale tak to nie ma tam. Przepiękne widoki, dziko. Myślę, że do wieczora będziemy się stąd wydostawać. Albo nawet będziemy tu gdzieś nocować. Latem tu podobno jest turystów dużo. Terenówkami też. Kurczę, czekajcie, bo jest trochę się droga pogorszyła, pochwaliłem ją. Co miałem dalej powiedzieć? Aha, zostało nam 4 godziny do zachodu słońca. To niedużo. Mam nadzieję, że się troszkę przejaśni, bo jednak ta chmura, która mówiłem, że przejdzie, to jakoś nie przeszła.
Jakoś nie przechodzi.
Jest ryzyko, jest zabawa, ale trzeba wiedzieć, kiedy zawrócić. Tak? Nie ma co przesadzać.
Nie, to są takie wyrwy, ja się boję, że coś zrobimy z autem.
No, jedziemy w pojedynkę, więc też nie mamy auta rezerwowego, zasięgu nie ma. Więc bylibyśmy uziemieni, wracamy. Niestety powrót to 3 godziny. No, mniej więcej. Jeszcze zobaczymy ewentualnie, czy
Dobra.
jezioro nie. Tu wzdłuż jeziora możemy spróbować jeszcze dom podjechać i zobaczyć, co to jest. Jeżeli tak, to by nam trochę skróciło. Jak nie, to będziemy nocować gdzieś tam i jutro będziemy wracać. Tu jest dobra droga. Tak, ta droga jest dobra w porównaniu z tą, przed którą jechaliśmy przed chwilą. Znaczy wcześniej, jakieś godzinę temu. Czyli mniej więcej 500 metrów temu. O. Więc ta droga jest całkiem, nawet bym powiedział, rewelacyjna.
Ponieważ jest. Lepsze to niż jechanie rzeką po kamorach. Cytując klasyka, mógłbym powiedzieć: patrz, droga, jesteśmy uratowani. Droga, jeśli ona tu jest, to możemy stąd wyjechać. Nie do końca się drogi pokrywają z GPS-em, bo prawdopodobnie jak droga się rozmywa, to robią zaraz drugą. Tak jak teraz jedziemy inną, bo ta wydaje się być ładniejsza niż ta, która wynikałoby, że jest w prawo. No, przed nami taki brak drogi w sumie. Posrany będzie ten moment, gdzie jest tak najwęziej, bo nie wiemy, czy tam się auto zmieści.